I o tym, czemu tak zaczynam dzień, będzie dzisiejszy odcinek między innymi, ale teraz czas na owsiankę. Kiedy będziesz jadła? Kiedy będziesz jadła? Znaczy, no nie, bo chodzi mi o to, że no owsiankę. To mam sam jeść? Dobrze. I zrobimy sobie owsiankę na wypasie, a mianowicie będzie to płatki owsiane. Do tego odżywka białkowa. To jest moja ulubiona odżywka białkowa. Ma średnie makro, ale zajebisty smak. Następnie cynamon. I do tego, żeby jeszcze dobić trochę białka i kalorii, to granola wysokobiałkowa. Błonnika też ma sporo. I tutaj, żeby właśnie nadać taki jesienny charakter prócz cynamonu, to dwie figi i ciasteczka lotus. Także najpierw ugotujemy płatki owsiane, dodamy odżywkę, następnie cynamon i potem już wszystkie inne towary na talerzu na sucho. Ja zawsze daję mniej więcej 4 razy więcej wody niż płatków owsianych. Czyli jak jest 86 gramów płatków, to damy jakieś 340 wody, czyli łącznie musi być tutaj 400, no może być. W międzyczasie pokroimy figi. A i zapomniałem, jeszcze więcej białka musi tutaj być przecież. Serek homogenizowany 0% firmy Milsani. Jest taki sam chyba Emilki, a raczej był taka firma. I on ma zajebiste makro, ma 66 kalorii tylko w 100 gramach, z czego 12 gramów białka. Czyli praktycznie, no i węgli 4, więc no jest mega proteinowy, fajny, mega gęsty. Nadaje takiej fajnej dla mnie konsystencji, że sobie mogę połączyć właśnie gorące płatki owsiane z zimnym serkiem. Do tego właśnie jakiś dodatek, chrupki. Badaj tą gęstość, byku. Wczoraj byliśmy w ogóle w Zara Home, kupiliśmy parę zapaszków, a propos poprzedniego vloga z aromaterapią, to teraz jeszcze kupiłem sobie zapaszek do szafy i do samochodu, a do tego taki mały kubeczek, filiżaneczkę, ojej, ale urocza. Na espresso. Także ogólnie nie piję espresso, <laughs> ale no nie mogłem się powstrzymać. Jest takie urocze, musiałem to kupić, musiałem to mieć i trzeba się teraz napić. Ile to w ogóle jest pojemność? Okej, to jest stówka. Także lecimy.
<laughs> Asi mina jest po prostu obłędna.
No dlatego, że jest gorące, bo poparzysz się.
Dobra, płatki nam się już gotują. Są takie gęstawe. Tak, wyłączam. Wyłączam? Wyłączam?
Bo nie ma włącznika.
No tak.
Bo tak.
Wyłączam. No tak, nie ma wyłącznika i włącznika, dobrze. Dobrze, wyłączam. Ogień.
A pokazywałeś drapacze w tym vlogu?
Nie, jeszcze nie. W tym pokażę. W tym pokażę, albo w następnym, nie wiem, może nagram jeszcze 3 vlogi do wyjazdu, nie mam pojęcia. Pachnie kurwa dobrze. Boże. Badajcie, jakie jest gęste.
Mówisz, jaki 12.
Mniam, ale dobrze wygląda. Boże.
Dobry.
Nie nagrywaj mnie.
Oj, czemu się obraziłeś?
Nie obraziłem się.
Ten ekspres. To jak sam się walnął głową w kanapę i się na mnie obraził.
No aż mnie boli głowa teraz, no. Masakra. Bo ta poduszka była niżej, no.
Smuteczek. <laughs> I kogo to jest wina?
Twoje.
Dlaczego?
Bo tak. Idziemy na spacerek, bo jest bardzo ładna pogoda, wyjątkowo nie pada, jest w miarę ciepło, nie wieje, jest 15 stopni, także trzeba nabić kroczki. Wrócimy, to będę siadał do e-booka, którego jak wy oglądacie tego vloga, to prawdopodobnie już jest premiera. Sprawdźcie w opisie pod tym filmem i na następnym vlogu powiem o nim trochę więcej, co tam się znajduje, ale więcej też będzie na stronie, jakbyście chcieli posłuchać. Potem wrócimy, zjemy obiadek, usiądę właśnie do tego e-booka i wieczorem na trening. Wróciliśmy z godzinnego spaceru i tu mam taką, no to nie jest normalny posiłek, tylko bardziej taka przekąska, ale traktuję to jako posiłek. Serek wiejski, hummus prawie całe, a tutaj jest opakowanie, marcheweczki, pokrojony ogórek i precelki. Mega spoko, polecajka. Bo co się ze mnie śmiejesz, co?
Powiedz pan, że masz taki pomysł na...
No to ty powiedz.
Ja powiem tylko Kendall Jenner.
Ale się ten wyróżniasz tutaj, taka różowa na tym białym tle, urocza.
Ze światełkiem.
Także tak, przyznaję się, ukradłem ten pomysł od Kendall Jenner.
Top modelki. <laughs>
Ciekawy byłem, jak to smakuje. W Biedronce akurat był taki zestaw gotowy, hummus i precelki. Bardzo spoko. 10 na 10. A więc opowiem o swoim problemie, który na pewno <laughs> wiele z Was zauważyło, ale może ktoś właśnie nie zauważył, albo nie zwrócił na to uwagi może. Czy uznał, że no, to jest po prostu coś zwyczajnego. Ale dla mnie to nie jest zwyczajne, bo jest to powód, przez który ja wiele razy nie nagrywałem czegoś, wiele razy nie poszedłem na siłownię przez to, czy w ogóle nie miałem ochoty po prostu wychodzić z domu. Od paru lat mam problemy ze skórą i jest to dla mnie dosyć dziwne. Jakby zacznę od początku. Moje pierwsze problemy jakiekolwiek ze skórą pojawiły się jakoś na przestrzeni 2015 chyba roku. I pamiętam, że pierwsze moje problemy nie były z twarzą w ogóle, tylko były związane z plecami. I miałem taki problem, że w odcinku lędźwiowym po prostu strasznie mi swędział. Nie wiedziałem dlaczego, nie wiedziałem, z czym to jest związane. Byłem wtedy u dermatolog i w sumie to nic nie stwierdziła, nic nie pomogła, nie przepisała nic za bardzo, oprócz tego, że po prostu powiedziała, żebym to nawilżał, bo jest przesuszone. No i ten problem przez jakiś czas był i potem nagle zniknął tak, o, po prostu. I pojawił się rok później, ale rok później już się nie pojawił w jednym miejscu, tylko był praktycznie na całych plecach. W sensie w różnych miejscach po prostu miałem takie wykwity. No i znowu poszedłem do jednego dermatologa, przepisał jakieś maści, trochę pomogły, potem to wróciło. Potem byłem u innego dermatologa i znowu jakby to się powtarzało w kółko. I wiecie, co chwilę miałem jakieś <laughs> problemy z tą skórą i tylko na plecach. I potem w okolicy 2000, wydaje mi się, 19 zaczęły mi się pojawiać problemy z twarzą. Zresztą widać tutaj na nagraniu, widać po prostu na jakichś tam starych filmach, bo ja no nie, raczej się nie malowałem, wiecie, nie malowałem twarzy w żaden sposób. Po prostu może w tych najgorszych chwilach no, nie nagrywałem, jak ta twarz wyglądała najgorzej, bo mówię, po prostu się tego wstydziłem, głupio mi było, zwłaszcza jako osoba trenująca, bo to wiecie, to jest tak, że jak ktoś kurwa ma problemy ze skórą, no to ma problemy ze skórą, ale jak ktoś trenujący ma problemy ze skórą i to jeszcze facet, no to od razu jest, że kurwa sterydy, nie? Jakby problemy dermatologiczne nie dotykają tylko ludzi, którzy biorą doping i biorą się też z różnych rzeczy, o których też zaraz powiem. No i właśnie w 2019 generalnie się pojawił problem z twarzą i tu znowu poszedłem do innych dermatologów, kolejnych, którzy też za bardzo, no za specjalnie nic mi nie pomogli, po prostu mi przepisali jakieś maści, leki, w sensie, a raczej leki w formie maści, żebym się smarował i to było tak, że wiecie, na chwilę pomogło, potem to wracało, pomagało, wracało i tak w kółko. Następnie z tymi plecami, bo irytowało mi to dosyć, To w 2020 chyba poszedłem zrobić sobie w końcu biopsję, bo akurat miałem te zmiany, bo to było jakby istotne, żeby te zmiany były w trakcie tej biopsji i zrobiłem sobie biopsję skóry, no i okazało się, że mam tak zwaną przyłuszczycę. Nie jest to łuszczyca, ale jest to coś powiedzmy podobnego. W każdym razie nie jest to w żaden sposób wyleczalne, jest to tylko rzecz, którą można w jakiś sposób powiedzmy ograniczyć, żeby po prostu tego było jak najmniej. No i mogę się pochwalić, że mniej więcej od roku prawie tego nie mam i bardzo dobrze to mi udaje się to kontrolować. Po prostu regularnie, początkowo regularnie się smarowałem, bo dosłownie codziennie smarowałem się maściami, jakimś tam z mocznikiem i tak dalej, żeby ta skóra była nawilżona. Do tego przez jakiś czas stosowałem sterydy jakby w formie maści, dokładnie to produkt nazywa się Novate. No i teraz po prostu co jakiś czas staram się tą skórę nawilżyć, że jak czuję, że nie wiem, coś mnie swędzi trochę, albo że ta skóra jest sucha, to po prostu ją nawilżam i jest ok. Ale właśnie mówię, z tą twarzą też się borykam już od paru dobrych lat. I żaden dermatolog totalnie kurwa nie był w stanie mi w żaden sposób pomóc. Jedyne co próbowali mi wcisnąć, bo nie nazwę tego inaczej, no to po prostu mocne leki na trądzik. Nie pamiętam, teraz mam dosłownie na końcu języka, jak się to nazywa. No to jest ten lek, który generalnie każdy, kto brał, to no jakby miał tego efekty, że w sensie, że znikał ten trądzik, ale że się pojawiały problemy jakieś z wątrobą, w ogóle z odpornością i w ogóle no, mega ora ten lek, organizm cały. No ja nie chciałem tego brać i nie chcę dalej i dalej jakby będę się <laughs> upierał, że to nie tędy droga. No i uznałem, że może nie jest kwestia to, żeby iść do dermatologa, tylko żeby iść do dobrej kosmetolog, która się zna na skórze. No bo wiecie, skoro dermatolog jest w stanie... To dosłownie było tak, że byłem chyba u 5 albo 6 dermatologów i to nie takich, wiecie, pierwszych lepszych, tylko no raczej takich no polecanych i którzy się teoretycznie znają. Tylko mówię, no oni się zamykali na leki tylko. I te leki oczywiście no pomagały przez jakiś czas, jak je stosowałem, ale jak przestawałem stosować, to już przestały pomagać. I totalnie nie wiem dlaczego praktycznie każdy dermatolog odradzał mi jakiekolwiek maści i że generalnie to po prostu nie ma sensu i mi w żaden sposób to nie pomoże. Jakakolwiek powiedzmy pielęgnacja skóry, cokolwiek. No i mówię, w końcu poszedłem do kosmetolog. I wykupiłem u niej ogólnie 6 jakby wizyt, teraz jestem po drugiej, trzecią dopiero mamy po powrocie z wakacji, także generalnie skończę jakby te wizyty mniej więcej na koniec roku. I ona powiedziała, żebym też właśnie z tymi efektami jakby tej kuracji, no wstrzymał się, że jednak no, trochę tych spotkań potrzeba, bo ta skóra po prostu nie jest w dobrym stanie.
No właśnie powiedziała, że to jest zwykły trądzik i że jej się coraz częściej zdarzają właśnie osoby koło 30, po 30, pod 40, którym nagle z dupy pojawia się trądzik, że nigdy nie mieli i nagle mają. I tak jest u mnie. Ja nigdy nie miałem jakichś problemów ze skórą, nie miałem trądziku, jak byłem małolatem. Robiłem badania wszelkie hormonalne i generalnie krwi i tak dalej. Również nic z nich nie wynikało, żeby no nie było powodu do tego, żebym miał problem ze skórą związane z hormonami. Odżywiam się też raczej lepiej niż przeciętny Kowalski. Wiadomo, że dałoby się lepiej, no ale wiecie, to nie jest tak, że człowiek, nie wiem, je w 100% czysto to nie ma, a jak zje, nie wiem, żelka, to kurwa nagle mu się pojawia coś na twarzy. No to też tak nie działa. I też jesteśmy ludźmi, jakby no wiadomo, o co chodzi. I byłem najpierw na jednym oczyszczaniu skóry, który było dosyć intensywne, tam sporo kwasów było jakichś mocnych, potem mi się ta skóra łuszczyła, schodził mi naskórek z twarzy, potem miałem na drugim oczyszczaniu, którego efekty dalej w sumie widać i dalej mam w pewnych miejscach jeszcze taką, że widać, że ta skóra jest mega wrażliwa, mega podrażniona, właśnie jakieś stany zapalne są, ale już ta skóra jest w o wiele lepszym stanie niż była, musicie mi uwierzyć na słowo, bo mimo tego, że jest oczywiście zaczerwieniona i mam jakieś tam no, różne, nie wiem, wypryski, to one już nie są takie, w sensie ta skóra jest dużo gładsza, jest mniej tłusta, mam mniejszy, nie wiem, łojotok, nie mam zapchanych porów od miesiąca prawie. Właśnie mam taką rutynę poranną i wieczorną, że no i rano i wieczorem myję twarz. Pewnie dla kobiet, które to oglądają, to jest oczywistość. <laughs> Dla facetów może niekoniecznie. No ale właśnie, rano myję twarz, następnie nakładam ten krem, który widzieliście razem z SPF-em i wieczorem znowu myję twarz i znowu nakładam ten krem na wieczór już bez SPF-a. Odżywiać też się staram zdrowiej odżywiać przez ten czas, ale tak jak właśnie mi powiedziała ta kosmetolog, że to nie jest kwestia, w sensie, że w ogóle odżywianie ma mały wpływ po prostu na jakby trądzik, ma oczywiście, ale nie ma aż takiego, a za to na przykład duży wpływ, o czym mało kto mówi, mało kto wie, na przykład ma po pierwsze środowisko, w sensie powietrze, zanieczyszczenie powietrza. I ja wiecie, też wziąłem pod uwagę to, że no ja do 20 tam któregoś roku życia mieszkałem w małym miasteczku obok lasu. Ja tam miałem dużo czystsze powietrze niż mam obecnie w Warszawie. Do tego oczywiście stres, który również może pogarszać stan tej skóry. I jeszcze inne czynniki, na które tak naprawdę no, mamy bardzo niewielki wpływ. Także tak, trochę kamień z serca, jak wam to powiedziałem, szczerze mówiąc, bo mówię serio, no to wiecie, z jednej strony to jest taki problem, kurwa, z dupy, bo no to nie jest nic takiego, Wiecie, no zdarza się, no ludzie mają trądzik i jakby jest okej, a z drugiej strony, wiecie, jako osoba, która jednak nagrywa do internetu, która no świeci tym ryjem, powiedzmy, no to miałem z tym problem, nie? Nie będę tego ukrywał, że nie, że to było dla mnie trochę wstydliwe i problematyczne, bo wiecie, no było tak, że na przykład chciałem coś nagrać, ale nie nagrałem czegoś i powiedzmy, że przez parę dni nic nie wrzucałem, bo wiecie, bez filtra z Instagrama po prostu no wyglądałem parszywie, kurwa, dla siebie, nie? W sensie, no ja sam nie mogłem na siebie patrzeć. I generalnie omijałem po prostu, w ogóle <laughs> omijałem to, jak wyglądam, tak wam powiem, szczerze mówiąc. Ja po prostu nie patrzyłem w lustro i to mi pomagało, że tak powiem, nie zwracać na uwagi na problem, po prostu go nie widziałem. No ale tak to właśnie wygląda. No nic, tak się chciałem właśnie wyżalić. A teraz wam powiem, że po pierwsze to pakujemy się do wyjazdu, bo jest teraz niedziela i my za w sumie niecałe no 44 godziny będziemy w samolocie, jak to nagrywam. Także już jesteśmy prawie spakowani, ale też właśnie chciałem wam pokazać zmiany w mieszkaniu i też przygotowania do kota naszego. Bo to wiecie, jest po prostu bardzo kurwa poważna rzecz, nie? Ja już czuję, że dostałem takiego pierdolca. Wiecie, kota jeszcze nie ma, ja już mam dla kota wszystko. Zacznę od tego. No tutaj walizki popakowane. No i tak, tu mamy domek dla kotka sypialniany, że jak będziemy spać w sypialni, to żeby on tutaj miał swój domeczek. I tutaj w środku czeka na niego przysmaczek, znaczy przysmaczek, taka zabaweczka z awokado, tam w środku są jakieś chyba waleriana bodajże. Także tak, to jest jeden domeczek dla kici. Tutaj mamy taką zabudowaną kuwetkę, nie będę jej tutaj otwierał, bo mi się nie chce. No tutaj jest na łopatkę miejsce, tam jest, wiecie o co chodzi. O, no jednak tak zrobię. Także taka zabudowana kuwetka raczej na jakiś czas starczy, może za 2-3 lata, jak kot będzie większy, to może ta kuweta będzie dla niego za mała, nie wiem, zobaczymy. Ta raczej póki co wystarczy, myślę właśnie, że na te 2-3 lata. Potem się będziemy przejmować. Tu jak chodzi o update mieszkaniowy, to mamy taką zabudowę już. Tu jeszcze dojdą, no przede wszystkim dojdzie konglomerat zlew, bo nie ma go i na razie jest taka miska po prostu postawiona, żeby coś było. I dojdą drzwiczki, w sensie uchwyty na szuflady. Ale tak to wygląda to bardzo ładnie i tutaj doszedł jeszcze taki drewniany ten.
No takie nakładka jakby. Następna rzecz, która się zmieniła i pojawiła, to zabudowa tutaj RTV-ka. Jeszcze te fronty będą lakierowane tak, żeby były białe, bo coś nie wyszło. U tego lakiernika, który miał to zrobić w pierwszej kolejności. No ale trudno, wygląda to w porządku. Póki co jakby nie będziemy <laughs> narzekać. Lamele, które powiesiłem z Krzysiem i wyszły nam znakomicie. To jest jedyna rzecz w tym mieszkaniu, która wyszła totalnie bez żadnego problemu. Perfekcyjnie jakby od razu, nie? Że jak chcieliśmy, to praktycznie co do milimetra, przyklejaliśmy, wszystko jest równiutko, także zajebiście to wygląda. Mega fajnie właśnie się tak kończy w jednej, nie wiem, piątej telewizora. Podoba mnie się to. Kolejna rzecz dla Kici to transporterek.
To ja.
I transporter jest fancy.
Jest fancy, tylko tak nie.
Jest fancy transporterek, bardzo ładniutki. To można go otworzyć. O, no ogólnie się cały jakby rozsuwa, ale no tak to wygląda, nie?
Po prostu.
Także myślę, że kot się będzie mieścił przez najbliższe 2-3 lata. Tak samo jak do kuwety. Potem zobaczymy, a tu jest właśnie na obróżkę taka smycz, żeby się tam nie pałętał.
No jakby jechał samochodem czy coś.
Tak. Nie pytajcie mnie, gdzie to kupiłem, bo nie wiem, Asia to zamówiła.
<laughs> Męczcie się.
Tak, do niej możecie pisać. Ja wam co innego pokażę zaraz. Także z mieszkania to wszystko w sumie. Nowością jest u mnie tablet, <laughs> który wziąłem w leasing, <laughs> bo tak. I teraz pracuję sobie na laptopie i na tablecie, ale to, co ja zamówiłem, to już mogę powiedzieć wam, że zamówiłem to na Zooplus. Niestety w pełnej cenie, bez żadnych zniżek. Także mamy tutaj zajebisty drapaczek, domeczek, drzewko dla Kici. Tutaj też są różne takie już ciasteczka, żeby się bawił kotek. Tutaj jest furminator, który sprawdziłem, był testowany na ludziach, był testowany na mojej brodzie. Jest bardzo dobry <laughs> dla ludzi, także dla kota też powinien być dobry. Także taki drapak, myślę, że na bardzo długo mu wystarczy.
Ojej.
No ma 1,80 m, no jest taki sam jak ja, będzie miał się gdzie wspinać, będzie miał co drapać. Mam nadzieję, że oszczędzi przez to kanapę na przykład i że to mu się będzie bardziej podobało. Kota jeszcze nie ma,
Ale najbardziej mnie to ucieszyło.
ale już ma na przykład suszone krewety. Już na niego czekają, nie? Także mówię, ten kot już będzie miał tutaj naprawdę jak w bajce.
A pokazywałeś legowisko i awokado w sypialni. Tę edukacyjną zabaweczkę jeszcze masz.
Kosteczka na przysmaczki. Tu się przysmaczka wrzuca, no i wtedy kot musi kombinować, jak go wyciągnąć z tej kosteczki. Będzie nią rzucał. To taki jest plan. Ja mam nadzieję, że tak będzie, że będzie grzecznym kotem i się będzie tak zachowywał.
<laughs> Jak trzeba, bo to no tak powinno być, nie? Także zobacz poprzedniego vloga, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo.
Już niedługo z kotkiem.